Wieczór gwiazdkowy na placu budowy. Choć wkrótce wieczór nadejdzie gwiazdkowy, maszyny są nadal na placu budowy. Ostatnie w tym roku chcą skończyć zadanie, czy zdążą, nim noc wigilijna nastanie? Wie cała ekipa, chociaż półżywa, że odpowiedzialność na niej spoczywa, nikt nie narzeka, że jest zmęczony, póki dom jeszcze nie postawiony. Kto w nim zamieszka? Powiem ci potem, teraz się trzeba wziąć do roboty. Buldożer spychaczem zwany czasami, z różnymi tu zmaga się przeszkodami. Rrr, na najwyższym pracuje biegu, bo grunt oczyszcza dla swoich kolegów. Terminy gonią, więc się nie leni, koledzy też są wszak utrudzeni. Gdy zaś odjeżdża na koniec zmiany, prezent znajduje niespodziewany. Zdobi podarek z kabla kokardka, a przy kokardce świąteczna kartka. Ach, to ze stali węglowej łopata, taka łopata warta pół świata. Zaśnij, spychaczu, oczka zmruż, bo pierwsza gwiazdka wzeszła już. Koparka staje na rzęsach ze stali. Znów jej przekopać wszystko kazali. Szur! Ziemię zgarnia bez żadnych wykrętów. Inaczej nie byłoby fundamentów. Niebo ciemnieje i zmrok zapada, śnieżynka na jej nosie siada. Bardzo się zdążyć koparka stara, wtem bicie rozlega się zegara. To znak skończonej jest roboty, można więc zwolnić już obroty. Lecz nagle, co to? Jej podarek, podarek w sam raz dla koparek. To śliczna łyżka, żółta cała, ta stara ząb złamany miała. Przy niej zaś kartka, czy ci się nada? Wesołych świąt życzy, wesołych życzy świąt brygada. Już prawie umilkł koparki warkot, w noc wigilijną śpijże, koparko. Spójrz, w betoniarce z cementu się robi beton potrzebny na ściany, podłogi, a także na drogę, bo przecież bez drogi w błocie się koła błocą lub nogi. Chlust! Betoniarka wcale nie mięknie, normę wyrabia w szalonym tempie. A kiedy chce już pod prysznic skoczyć, z niedowierzaniem przeciera oczy, bo oto przed nią duże pudełko. Kto je zostawił? Czyje to dziełko? Coś podobnego, ach, komu do głowy przyszłoby bęben jej dać kolorowy? Jest przeuroczy, jak zabaweczka albo cukierek, cały w paseczkach. Wesołych świąt niech nocne marki nie budzą dzisiaj betoniarki.
Wiatr lodowaty maskę jej chłoszcze, tak, że wywrotce ja nie zazdroszczę. Choć łupie ją w skrzyni i bolą koła, wywrotka nigdy o pomoc nie woła. Choć ją niekiedy w boku zakłuje, ona syp, ciągle coś wysypuje. Plan wykonany, z placu chce zjechać, lecz się wywrotka nagle uśmiecha, bo ma przed sobą wielki pakunek, a ten pakunek to podarunek. Nowiutki zestaw błyszczących czarnych opon z bieżnikiem do zadań specjalnych. Już noc wigilijna zapada, wywrotko, ze swoim prezentem i ty zaśnij słodko. Choć oblewają go dziś siódme poty, wcale nie miga się dźwig od roboty. Wszystko podniesie swym silnym ramieniem, bo jest podporą zespołu, nie leniem. Lecz leniuchować także jest miło, kiedy się ważną pracę skończyło. A dom już stoi tutaj, widzicie? Dźwig wiesza gwiazdę na samym szczycie, aż raptem robi zdziwioną minę, gdyż ktoś zostawił mu upominek. To nowa kula jest do rozbiórek. Każdy by taką piękną chciał kulę. W te święta życzymy Ci snów kolorowych. Dobranoc, dźwigu samochodowy. A co to? Ijo, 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 ktoś jedzie, wyją syreny, światło na przedzie. Wesoło miga, gdy ciągnie drogą i prezentuje się wystrzałowo. Lśniących czerwonych wozów brygada, ze swoich pomp oraz drabin rada. Już się zbliżają jednostki gaśnicze, operacyjne i ratownicze. To przecież wozy są pożarnicze. Gdyż właśnie wyrósł na placu budowy dla straży pożarnej dom całkiem nowy. A czy w remizie starczy łóżeczek? Spokojnie, już się każde z auteczek do snu układa i nie grymasi, wśród nocnej ciszy swe światła gasi. Każdy tak wiele dziś dał i dostał, kiedy budowla na placu rosła, a zatem pora na do widzenia. Przyszedł Bożego czas narodzenia. Ciii, wszystkie auta już dawno śpią, więc dobrej nocy, wesołych świąt.